Industrialna katedra, świątynia ludzkiej pracy, elektrociepłownia Szombierki. Wiele ma imion.
Jeśli jakikolwiek obiekt ma być w całości mikrokosmosem, to tylko ten.
Te trzy kominy znaczą wiele. To gigawatogodziny energii, ponad sto lat historii i tysiące ludzi, których los na długie lata splótł się z elektrociepłownią Szombierki. To dzieło hrabiny Schaffgotsch, zbudowane pod dyktando wybitnych Zillmannów. Maszyna ruszyła. Zaczynamy.
Możecie pomyśleć, że zostaliśmy podjęci jakimś bankietem w tej pięknej sali balowej.
Nic z tych rzeczy. Jesteśmy w hali Modrzewiowej. Ta nazwa koresponduje z dachem, który widać ponad nami. Hala Modrzewiowa dawniej była halą maszyn elektrociepłowni Szombierki.
Ograbione z wyposażenia wnętrza cicho nucą opowieść o dawnej świetności. Pomóżmy zatem wybrzmieć głośniej tej historii.
Znajdujemy się teraz na małej hali maszyn. Kiedyś ta mała hala maszyn była połączona z tą dużą halą maszyn. Tam pracowało pięć turbozespołów, a tutaj z tyłu widzimy turbozespół Skoda, rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty jeden, moc trzydzieści pięć megawatów, zamontowany w latach pięćdziesiątych na miejscu tej turbiny, którą Armia Czerwona wywiozła do Związku Radzieckiego w ramach reparacji wojennych.
Mhm. A ja bym się jeszcze chciała zapytać o to, co jest w zasadzie pod nami. Ta przestrzeń na dole, do czego służyła?
Teraz pusta.
Tam ta przestrzeń to pompownia,
Czyli tutaj możemy powiedzieć, że mniej więcej szło to tak, że tam z kotłowni, gdzie wytwarzana została para, ta para była tutaj poprowadzona pod te maszyny, tak?
tak, po te maszyny i ta para właśnie napędzała te turbozespoły, a one wytwarzały prąd.
Zejdziemy teraz na dół, tak brzmi komunikat, a komunikacja w tak ważnym i dużym zakładzie była kluczowa.
Dlatego na terenie zakładu funkcjonowały takie budki telefoniczne. Dla nas już teraz też to jest artefakt nie tylko dziwny w zakładzie pracy, ale też dziwny w ogóle, bo już nigdzie na ulicach raczej nie spotyka się tego typu budek. Natomiast kiedyś one były. I co ciekawe, wcześniej, zanim one powstały, używano troszkę innej technologii.
Zapytacie, jaka to była technologia? Tłumaczę i objaśniam. Prawdopodobnie nazywa się to rurą głosową. No i dość prosta obsługa była. Tu przykładamy ucho, a tu przemawiamy i w ten sposób można porozumiewać się na linii piętro jeden, piętro dwa. Podobno był to też taki element służący do chrztu bojowego nowych pracowników, bowiem gdy przychodzili, gdy przychodziły takie nowe nabytki do E C Szombierki, no to właśnie podstawiano ich tutaj i wlewano wodę z góry do ucha. No, taka historia. Jesteśmy przy maszynie parowej, o której wcześniej słyszeliście słów kilka. To jest właśnie ta maszyna, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy. Więc no, taki artefakt, który ma już całkiem niezłą metrykę. E, idziemy trochę pod prąd tego ciągu technologicznego, bo następnie nasze kroki zmierzają o tam, czyli po naszej lewej, waszej prawej, do kotłowni. Zobaczmy, co ciekawego tam można zobaczyć. Chociaż ja już nie wiem, gdzie patrzeć, bo tu jest wszędzie tak ładnie. A ktoś powie, że tak brzydko, nie? Idąc tak przez tę halę, mam wrażenie, jakby, jakbyśmy trochę po mchu chodzili albo po piasku.
Tak.
Nogi się trochę zapadają, ale to przez pył węglowy. Chyba tutaj nie sprzątali.
A przynajmniej w ostatnich latach. No a pył węglowy, ktoś powie, skąd on się tutaj wziął? Może to zwykły kurz? No też może oczywiście, ale ten pył węglowy wziął nam się z tego, że przecież jesteśmy w sercu tej elektrociepłowni, czyli tu, gdzie są kotły. Kiedyś było ich oczywiście naprawdę mnóstwo. Widzicie Państwo stanowiska po kolei, wszystko było wypełnione tymi kotłami. No i po co one były? No oczywiście po to, żeby generować tą energię, z której można było zrobić parę, a para szła już na te maszyny.
<laughs> Które widzieliśmy wcześniej.
Tak jest. Jak to się działo? No stamtąd z góry po prostu zsypywano węgiel i tymi dwiema dyszami do takiego jednego wielkiego kotła właśnie zsypywano ten węgiel.
I który następnie trafiał tutaj, w tym miejscu z odpowiednią prędkością i w odpowiedniej ilości był rozprowadzany, aby trafić do tych wielkich kotłów.
Następny punkt wycieczki to jest przejście przez takie drzwi, ale jeśli myślicie, że je się da tak o, otworzyć i przejść, to nie. To by było zbyt proste. To nie E C Szombierki. E C Szombierki robią właśnie o tak.
No to dawaj.
No na luzie.
Ja jestem bardzo ciekawa, jak nasza cudowna ekipa do zadań specjalnych z masą sprzętu tędy przejdzie. Sprawdźcie sami. Śmiało!
Węgiel się tutaj dostawał i przenośnikiem zgrzebłowym, czyli metalowym takim przenośnikiem, który mógł ten węgiel po skosie transportować na taśmociągi. Jeszcze zanim spadł na taśmociągi, była kruszarka węgla, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku doprowadzono bezpośrednio taśmociąg z kopalni Bobrek.
Byliśmy na trzydziestu ośmiu metrach, a teraz schodzimy, ale tylko troszkę niżej. Czeka na nas miejsce, gdzie kiedyś wszystkim można było sterować.
Nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Ale nam dzisiaj wolno.
Czyli ty nie powinnaś, nie powinnaś tu wchodzić, ale zrobimy to.
Nie. O.
Dla was, drodzy widzowie.
Miejsce pracy.
A tutaj
Uuu. No.
cała masa przycisków, guziczków. Przesunąć można, chwycić. Wow, to robi wrażenie. I zobaczcie, jakie tutaj mamy napisy. Tutaj jest centrum, kopalnia centrum, tak? Tutaj mamy kopalnię Szombierki, kopalnię Bobrek, czyli możemy tutaj zarządzać całym górnictwem Niecki Bytomskiej tak naprawdę.
Ja chciałam zwrócić uwagę na coś, na to, że te przyciski w ogóle są, duża część z nich, ręcznie wypisana funk- funkcja. Zanik napięcia w obwodach sprzęgła dławikowego. I mnóstwo z nich jest ręcznie wypisanych takim maleń, maleńką czcionką.
To są takie światełka. Tam, tam musiała być jakaś dioda i wiesz, kiedy faktycznie był zanik napięcia w obwodach prądu stałego sprzęgła takiego, takiego, to wyskakiwało to powiadomienie.
Mhm.
Można powiedzieć, że to takie powiadomienia push, jakie mamy teraz w smartfonach, to tutaj na takiej wielkiej tablicy one też wyskakiwały.
W tym pomieszczeniu wszystko było pod kontrolą, a teraz zobaczycie, że nawet nasza dobrze przygotowana ekipa nie zawsze wszystko kontroluje. Bo to, co zobaczycie teraz, osiem metrów pod E C Szombierki, żyje jakby swoim życiem.
Wartownia ma swoją tajemnicę. Jest to wejście do tunelu kierunek Bobrek. Tunel długości tysiąc dwieście metrów. Kończy się na Bobrku, tam gdzie kiedyś była karbidownia. Podziemia karbidowni można jeszcze oglądać.
E C Szombierki ma swoją tajemnicę. Podziemne tunele.
Tylko trzeba uważać na te haki wystające, które kiedyś podtrzymywały kable.
Ten tunel wybudowano w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Początkowo prowadził do kopalni Bobrek. Po co go wybudowano? Elektrownia zużywała olbrzymiej ilości wody, a jednocześnie rozprowadzano prąd kablami, które tutaj wisiały na tych kabłonkach metalowych.
Uwaga. Wciąż jesteśmy w podziemiach, chociaż zrobiło się trochę mniej klaustrofobicznie, sufit trochę wyżej, a jesteśmy w magazynach. Prawdopodobnie cała ta przestrzeń była używana właśnie do tego, by magazynować tutaj części, które były potrzebne do wymiany, do funkcjonowania sprawnego budynku, całego tego konglomeratu nad nami.
Oczywiście nie znoszono ich za pomocą własnych rąk, siłą rąk. Tutaj był taki specjalny dźwig, który to wszystko transportował. O wszystkim pomyślano.
Trzeba być ostrożnym i też całkiem dobrze wygimnastykowanym, ale Wiktor daje radę. Jest <laughs> trochę przerażony.
W latach sześćdziesiątych, kiedy woda zaczęła się schładzać w mieszkaniach, zaczęto likwidować chłodnie kominowe. Te tunele przestały być potrzebne. Zrobiono, zrobiono z nich tylko zbiorniki wodne.
Z tej perspektywy naprawdę niewiele widać, ale jak się odsłonimy, znaczy odsuniemy, to odsłonimy, to jest rura Fi tysiąc dwieście, tak? Czyli metr dwadzieścia, dobrze rozumiem? Mhm. Jest prze-, przepływu tutaj. Kiedyś ten obiekt był zamknięty, potrzebne były wielkie chłodnie kominowe, no i cały ten ciąg technologiczny tej wody, aby ją schładzać, podgrzewać, schładzać, podgrzewać.
Tunel, w którym jesteśmy teraz, ma około stu siedemdziesięciu metrów. Żeby wyjść na powierzchnię, musimy się kawałek wrócić. I żeby nie zgubić przewodnika, zróbmy to teraz.
Tak. I to na razie.
Gdyby komuś z Was przyszło do głowy, żeby takie tereny eksplorować na własną rękę, to odradzamy, bo bardzo łatwo jest się tutaj zgubić. Jeżeli ten obiekt na...
Co też uczyniliśmy ze trzy razy.
Tak, swoją drogą. Nie polecamy. Jeżeli ten obiekt już na powierzchni wydaje się potężny, to wyobraźcie sobie, że te tunele pod nim też mają setki metrów. To jest trudne do, do objęcia i wyobrażenia sobie, ale no, jest to fascynujące, może być też niebezpieczne, także polecamy Wam zawsze opiekę przewodnika. Po prostu.
Co tylko potwierdza, patrząc na te piętra niżej i piętra nad powierzchnią, że to jest swoisty mikrokosmos.
Tak, zdecydowanie. A to są takie przemysłowe katakumby. Takich wagoników kiedyś było znacznie więcej, bo około stu trzydziestu. No teraz widzimy takie ostatnie prawdopodobnie okazy. Jest to kolejka podwieszona. Nie ma zakrętów, natomiast ma taki mechanizm, który pozwalał na zmianę kierunku.
Czy to prawda, że to jest, ten obiekt jest położony na planie trójkąta, w razie czego miały to jakieś pociągi pancerne chronić go?
Jest to taka sama legenda jak to, że miała tutaj kiedyś powstać fabryka prochu. Nie ma na to żadnych dokumentów, nawet tych z lat tysiąc dziewięćset czternaście, szesnaście. Od razu planowano zbudować tutaj elektrownię, która miała wykorzystywać węgiel z kopalni Bobrek.
Tutaj za mną komora filtrowentylacyjna. I jak przed chwilą usłyszeliśmy, za tymi stalowymi drzwiami też były dalsze tunele i one umożliwiały ewentualnie w razie nalotu chodzenie na planie wokół elektrociepłowni. Te tunele już zostały zasypane, nie możemy nimi przejść po prostu, ale też jest to ciekawy wątek, który, który uzupełnia nam obraz elektrociepłowni Szombierki, w tym przypadku pod kątem bezpieczeństwa.
Po długiej podziemnej wędrówce czas powoli wychodzić na powierzchnię. Pierwsza stacja to kuźnia.
To nie jest taki zwykły bruk. Jak się przyjrzeć, to zobaczycie, że to jest drewno. To jest taka kostka dębowa. Nieprzypadkowe zastosowanie, bowiem taka kostka dobrze wyciszała pracę maszyn. Dlatego właśnie w takim miejscu się znajduje.
Wyszliśmy na chwileczkę z budynku elektrociepłowni Szombierki, żeby spróbować odwzorować to zdjęcie w dzisiaj. To jest zdjęcie z jakich lat?
Z lat czterdziestych. W tym czasie odbywała się tutaj kolejna rozbudowa elektrowni.
Ale więcej o takich właśnie ciekawostkach, o takich smaczkach opowiemy wam kawałeczek dalej, jak już sobie siądziemy.
Ile to lat, panie Edwardzie, tutaj stuknęło na tym zakładzie?
Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku zacząłem tutaj pracę w elektrowni. Prawda jest taka, że rzeczywiście i to się jeszcze gdzieś tam trzyma w głowie, że człowiek jeszcze pamięta numery łożysk, gatunki stali, średnice rur, takie rzeczy, które są no, normalnie mechanikowi potrzebne, nie?
Często ludzie mają tak, że idą do jakiejś roboty i po tej robocie już by najchętniej o niej chcieli zapomnieć. A pan tak, nie dość, że tu pracował, nie dość, że na emeryturze tu przychodził, no cały czas żyje tym zakładem, chociaż tego zakładu już dawno nie ma.
No taka jest prawda. No nie tylko z sentymentu, ale można powiedzieć tak, że jak tutaj pracowałem, to człowiek nie tylko żył swoją pracą, ale też i swoimi upodobaniami. Pod względem architektury. Ta architektura, proszę spojrzeć na ten budynek dyrekcji tutaj, jak tu jesteśmy, prawda? Czerwona cegła, równiutko wymurowana, klinkerowa. To sprawiało wrażenie jak jakiś obiekt, można powiedzieć, kościelny niemalże. Ja znam kilkanaście elektrowni w kraju i za granicą, ale naprawdę pod względem architektonicznym nie dorównuje żadna z tych elektrowni naszej elektrowni.
Szombierki są jedyne w swoim rodzaju, to dlatego wciąż przykuwają wzrok kolejnych osób. Nieskromnie powiemy, że na planie naszego programu doszło do arcyciekawego spotkania.
Wszędzie, jakby w każdym obiekcie są ludzie pasjonaci, społecznicy, którzy tym żyją i to przychodzą, to ich jakby reakcja, upominanie się i to, to nas, głównie to nas mobilizuje. No bo, że
No, a ja was też podziwiam, że to, co macie już na swoim koncie dokonane, to tak przekonuje nas, że uda wam się to zrobić, to co zamierzacie.
Czyli po prostu uratować E C Szombierki, bo każdy rok zaniechań to cios dla tej historii.
Hotel, restauracja, uczelnia, mieszkania, basen. Właściciel E C ma ambitne plany wobec tej przestrzeni. To dla wielu inwestorów pewnie karkołomne zadanie by było, a wy stwierdziliście, spróbujmy.
dla, dla nas też karkołomne oczywiście i ja kilka lat temu już znałem tutaj ten obiekt elektrociepłownię, ale nie miałem odwagi. E C Szombierki jest jedno jedyne w Polsce, myślę, że i na świecie. No, to jest coś wyjątkowego i każdy, kto tu się pojawi i te jakby wrażenia, emocje jakieś no to odczuwa, to, to tego potrzebujemy.
Mhm. Pan sam powiedział, wchodząc tutaj, że czuje pan taką energię od tego miejsca.
A oczywiście od tego miejsca i w ogóle na Śląsk jak przyjeżdżam, ja jestem no tutaj na, naładowany energią, także lubię przyjeżdżać od jakiegoś czasu i pewnie no mam nadzieję, że to nie jest ostatnie wyzwanie, bo no Śląsk, Śląsk zasługuje na to.
Mhm.
Ja chciałem jeszcze zapytać o to, jak w tym całym Mikrokosmosie tutaj okolicznym, gdzie te kominy są nieodłącznym elementem krajobrazu. Jak wy się odnajdujecie? Czy wy czujecie tą presję społeczną podczas każdego komunikatu?
Czujemy, ale nie określiłbym to jako presję, jako coś takiego, że, że musimy. E, no, dla nas jest to jakby normalne działanie, nie taki projekt, ale czujemy, jak nam kibicują ludzie, jak dobrze nam życzą. Architektem też jest czas. To, co się zadziało, te zniszczenia, to też często są świetnym jakby takim obrazem tego życia obiektu, bo on no, miał sw- czas swojej świetności, teraz trudne lata i mam nadzieję, że znowu odżyje na nowo, drugie życie dostanie.
Mhm. Czyli chodzi o taki lifting, ale w tych zmarszczkach historii, żeby wszystkiego nie zamazać.
No do, do, dokładnie, ja nie lubię jakby sztuczności, czy jakby to już jest zupełnie co innego.
To czy jest w ogóle jakiś horyzont czasowy, w którym możemy się spodziewać tutaj już wjazdu ekipy, konkretnych zmian, czy macie jakieś takie daleko idące plany już teraz? To jest perspektywa miesięcy, lat, dekady?
Nie, to, to są krótkie lata, to nie ma poczekaj, bo przy tej dotacji to w ogóle tylko jest dwa lata na, na zrobienie. To może nam się do trzech uda, ale to wszystko. Także tylko pozwolenie na budowę będzie, to od razu wchodzimy i to intensywnie.
Dyrekcja elektrociepłowni to bardzo ciekawe miejsce. Oprócz map znajdują się tu piękne meble, zegar matka sterujący wszystkimi zakładowymi zegarami oraz zdjęcia właścicieli i zarządców obiektu z dawnych lat. O, pajęczynka, no widzicie Państwo.
O, o jaka porządna!
Trzeba, jejku, i nawet taka z pajączkiem.
<laughs>
No tak. Na tym obiekcie jest faktycznie taka pajęczyna lekka się spowiła ten, ten obiekt, ale to się zmieni i będziemy na pewno obserwować z biegiem czasu, jak ten mały mikrokosmos w postaci elektrociepłowni Szombierki będzie się przeistaczał.
A będziemy zapraszać, jeżeli Państwo będą zainteresowani.
A my będziemy przychodzić. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Widzieliście zegar matkę. A teraz pokażę Wam wieżę wodno-zegarową. Zmierzamy tam.
Wspinamy się na wieżę zegarową, ale po drodze naszą uwagę przykuwa jeszcze jeden pokoik pełen ciekawych artefaktów. Zobaczcie zresztą sami.
Dorobiliśmy się takie małej izdebki jako prowadzący Mikrokosmosy. Zapraszamy teraz do niej. <laughs> A tak naprawdę to
Warsztat precyzyjny.
przyznamy, że jest tu tyle rzeczy, taki zbiór rzeczy doskonałych, że nie wiem, czy faktycznie one się w czasach działalności zakładu na pewno tutaj znajdowały, bo mamy jakieś amperomierze, mamy tutaj...
A zobacz na te słuchawki.
O, ale słuchaweczki to na, nasz dźwiękowiec by chyba nie pogardził nimi.
Bo tutaj ogółem jest wiele takich przestrzeni, w których wydaje się, że czas się zatrzymał. I to jest jedna z nich. Pewnie wiele przedmiotów, jak tutaj postawiono ileś tam lat temu, to tak sobie stoją. Chodźmy tu.
A co, szczewików nie masz?
No ja. Spójrzcie tam. Na tym biurku widać przynajmniej kilka par butów. Czy one wpisują się w kanony obecnej mody? Nie za bardzo, ale wpisują się w kanony bezpiecznej mody to już na pewno, bo to były buty przeznaczone dla pracowników, którzy pracowali przy wysokim napięciu.
Te buty miały za zadanie izolować tych pracowników, którzy mieli do czynienia właśnie z wysokim napięciem, żeby ich nie popieściło.
Ciekawe. No dawaj.
Do czego służyło to?
<laughs> Co to jest? Przepraszam, ale musimy chyba zapytać.
Rękawice właśnie izolujące.
Też do prądu, tak?
Tak, tak, tak.
Tam tylko dwa palce były potrzebne, żeby
O.
No.
złapać, a reszta.
O. Widzisz, Wiktor? Gdzie ty jesteś? No, dowiedziałeś się.
A od czego izolują słuchawki?
Od twojego gadania.
Gadania.
Ale teraz koniec żartów, bo pokonując tyle schodów w górę, mało komu jest do śmiechu. Mijamy osiem zbiorników na kondensat i wodę pitną i udajemy się zobaczyć, jak mija czas.
Otwiera, otwieramy taki wielki mechanizm i zastanawiamy się, co zobaczymy w środku.
Na dole jest zegar matka, który steruje impulsami. Każdy jeden impuls daje na te cewki tutaj. Jest taka kotwica tutaj, mhm. która się przesuwa. Z każdym impulsem ona idzie w lewo, w prawo. Ta kotwica się rusza. Tutaj na tym kole jest jeden styk taki, który powoduje, jak ta kotwica się rusza, ten styk się przesuwa, podaje prąd na te cewki, cewki się włączają, podają prąd na silnik i cały mechanizm rusza, nie? Wtedy. Na tej zasadzie.
I wtedy minęła minuta.
Minuta, tak, tak, bo dokładnie zegar matka daje impuls co jedną minutę, nie?
To jest ten, to, to wyładowanie elektryczne, które tu widać co, co, co jakiś czas tutaj?
No. Yy, to są cewki, elektromagnesy, które po podaniu tego impulsu zwierają się i podają prąd tutaj na silnik i silnik wtedy rusza, nie?
Mhm.
Na tej zasadzie to jest.
Możemy to usłyszeć jeszcze raz?
Tak, zaraz się załączy na pewno.
Jak będziesz cierpliwa.
Aha, okej, dobra, no to czekamy, dobra, czekamy.
No tak, no co...
Bo on co minutkę, nie?
Co minutę, dobra.
Jak będziesz cierpliwa, poczekasz minutę, to się doczekam.
No dobra.
Zaraz będzie widać, jak poda impuls, ta kotwica się przesunie w tą stronę tutaj. O, przesunęła się, włączył się.
O. I właśnie nam panowie tutaj powiedzieli, że ten mechanizm ma około stu lat, tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok.
Piąty rok.
I trzeba wiedzieć, że taki mały silniczek, jak pan przed chwilą powiedział, porusza czterema ogromnymi wskazówkami, a każda z nich ma ile?
Tak, tak, tak. Około stu kilo.
Około stu kilo.
No.
Chwilę tak obserwowaliśmy sobie upływający czas na wieży wodno-zegarowej elektrociepłowni Szombierki, ale no właśnie, czas nagli.
Młodsi już nie będziemy, dlatego zmierzamy do innych naszych obowiązków, a wizytę w E C Szombierki uważamy za zakończoną w tym momencie.
To był niezwykły odcinek, powiedzmy taki odcinek specjalny, bo po raz pierwszy naszą mikrokosmiczną lupę przyłożyliśmy do dokładnie jednego punktu na mapie, no ale sami zobaczyliście to już na własne oczy, absolutnie niezwykłego obiektu.
I ja nie wiem, czy po tym jednym obiekcie nie zrobiliśmy czasem więcej kroków niż czasem po całej dzielnicy.
To ja ci mogę to już teraz potwierdzić. Tak było.
Nogi bolą, kończymy.
Pa!
Chwileczkę.
Chwileczkę.
Sławku? W każdy czwartek o siedemnastej czterdzieści pięć Mikrokosmosy T V P trzy Katowice.
O ile Wiktorowi zacznie się chcieć pracować, bo ciężko idzie, ciężko. Lotej tym ptokiem, lotej. No on nie chce latać, no.
Proszę mi tutaj wypisać podwyżkę.
Ja nie wiem, jak to się obsługuje.
No właśnie. Taki jest problem.
Für die Ausfu...
Ausführung.
Czyli?
Ja nie wiem.
<laughs> Ty masz drugi stopień znajomości niemieckiego, nie ja.
Ja. I chyba kung fu też.
Izolować. Te buty miały za zadanie izolować.
To jeszcze raz, nie wiem, powtórz to zdanie bez śmiechu.
No przecież to przykryje.
Bliskiego, nie, nie na bliskim.
No ale powiedz bez śmiechu, no. Te buty miały za zadanie izolować i się śmiejesz. Nawet jak to przykryjesz, to słychać, że się śmiejesz.
Dobra.
A co jest takiego śmiesznego, że buty izolują? Bawi cię to?
Zamknij się już.
To ja tym wszystkim rządzę, a nade mną jest tylko hrabina Joanna, która mogłaby ewentualnie wydać mi jakiś rozkaz lub zwolnić, gdybym źle się spisywał, ale takiej opcji nie przewiduję, bo pod moją batutą, <laughs> nie batutą,
Pod moją patówką.
pod moim przewodnictwem ta elektrociepłownia leciałaby na pełnym szwungu.